W dzisiejszym filmie opowiem już trochę w bardziej szczegółowy sposób o ustawieniach wideo, jakie mamy dostępne w DJI Mini 5 Pro. Dron ten, jak na swoje gabaryty, został wyposażony w możliwości, jakich nie powstydziłby się dobry aparat czy też kamera. Także w tym materiale opowiem o podstawowych ustawieniach, tak aby nasze materiały wyglądały dobrze. Opowiem trochę o regule 180 stopni, czy też filtrach ND. Także jeżeli jesteś ciekawy, to zapraszam do materiału. Dron ten, jak już wiemy, został wyposażony w kamerę o matrycy jednocalowej o rozdzielczości 50 megapikseli. Jest to naprawdę turboewolucja w kategorii małych dronów. W dronie mamy dostępne tryby wideo takie jak normalny, w którym możemy nagrywać maksymalnie w rozdzielczości 4K w 60 klatkach, oraz tryb slow motion, w którym możemy nagrywać w rozdzielczości 4K maksymalnie w 120 klatkach i w rozdzielczości Full HD w 240 klatkach. Aby jednak nasze materiały wyglądały ładniej, profesjonalnie, zanim zaczniemy nagrywać, musimy to przede wszystkim dobrze skonfigurować. Warto jest tutaj zatem trzymać się reguły 180 stopni. Co to jest? Już Wam tłumaczę. Reguła 180 stopni to podstawowa zasada filmowania, która polega na ustawieniu czasu otwarcia migawki, czyli shutter speed, na dwukrotności liczby klatek na sekundę, aby uzyskać naturalne rozmycie ruchu podobne do tego, jakie rejestruje ludzkie oko. Oznacza to, że jeżeli chcecie filmować na przykład w rozdzielczości 4K w 25 klatkach na sekundę, to czas naświetlania, czyli shutter speed, musi być ustawiony na 1/50 sekundy. A jeżeli chcecie filmować w rozdzielczości 4K, ale w 50 klatkach, to shutter speed musi być ustawiony na 1/100 sekundy. No i dobra, poustawialiśmy to, ale patrzymy w ekran, a tutaj obraz tak jakby prześwietlony. No więc o co chodzi? No więc to nie jest jeszcze koniec, nie skończyliśmy jeszcze. Patrzymy sobie teraz tutaj na dół na wartość ekspozycji, czyli EV. Jest to jednostka miary używana w fotografii do określania ilości światła, która pada na matrycę. I jest kombinacją trzech kluczowych parametrów: czasu naświetlania, przysłony i czułości ISO. Operując tymi ustawieniami, musimy wartość ekspozycji ustawić tak, aby nasz obraz nie był ani prześwietlony, ani niedoświetlony. I tutaj z pomocą przychodzą nam filtry ND. Zanim jednak o nich trochę opowiem, przejdźmy sobie do specyfikacji samej kamery. Kamera, jak wiemy, jest wyposażona w stałą przesłonę 1.8 i nie jesteśmy w stanie w żaden sposób jej regulować. Tak jak ma to na przykład miejsce w aparatach cyfrowych. Tak więc tutaj z pomocą muszą nam przyjść filtry ND. Jest to nic innego jak okulary przeciwsłoneczne, które nakładamy na obiektyw naszego drona, w celu zredukowania ilości światła wpadającego przez obiektyw. I w zależności od tego, jakie warunki panują, taki filtr musimy z odpowiednią mocą dobrać. DJI na przykład w Mini 5 daje nam filtry. Jeżeli zakupicie sobie wersję Fly More Combo, to dostajecie, pokażę Wam dwa, bo trzeci jest założony na dronie, takie oto prześliczne filterki. I jedyne, z czym tutaj się trochę nie zgadzam, to moc tych filtrów, dlatego że dali oni 8, 32 i 128. Nie wiem, skąd mi się wzięło to 128, ale taki dali. Najczęściej latam z 16 i 32, także 32 dostałem, a 16 siłą rzeczy będzie trzeba sobie po prostu samemu dokupić. I tutaj możecie sobie zobaczyć przykłady, które wam pokazuję. Te przykłady nie są robione na Mini 5, dlatego że tutaj każdy ten filterek trzeba nakładać ręcznie. No, przeważnie się tak robi, ale na potrzeb tego testu po prostu stwierdziłem, że wykorzystam Era trzeciego, dlatego że do niego mam taki bardzo fajny filterek. Ten filterek jest wyposażony w taki bardzo fajny, o, widzicie, pierścień, którym sobie regulujemy moc, jego moc. No i okej, już słuchajcie, prawie kończymy nasze ustawienia, ale to jeszcze nie koniec. Przejdźmy sobie teraz do ustawień ISO. Co to w ogóle jest? Czułość ISO to parametr, który określa wrażliwość matrycy na światło. Im wyższa wartość ISO, tym matryca jest bardziej czuła i potrzebuje mniej światła do wykonania zdjęcia. Czyli na przykład kiedy chcemy zrobić zdjęcie późnym wieczorem albo w nocy, ten parametr musi mieć wyższą wartość. Trzeba jednak liczyć się z tym, że na zdjęciach i materiałach wideo mogą pojawić się spore szumy, czyli takie ziarno. Natomiast niskie wartości ISO, na przykład 100, oznaczają mniejszą czułość na światło, co skutkuje niższym szumem, ale wymaga więcej światła.
Na tym etapie warto jest również wspomnieć o profilach kolorystycznych. W Mini 5 Pro mamy dostępne trzy. Jest to profil normalny i jest to profil standardowy, niepostprodukcyjny oraz profil HLG i D-Log M. HLG jest zoptymalizowany do wyświetlania bezpośrednio na ekranach HDR, a D-Log M jest uniwersalnym formatem do zaawansowanej edycji kolorystycznej.
Na sam koniec został nam jeszcze taki drobny parametr, który się nazywa balans bieli. Balans bieli jest to funkcja, która kompensuje temperaturę barwową światła, aby białe obiekty były wyświetlone jako białe, a pozostałe kolory były naturalne i zgodne z tym, jak postrzega je ludzkie oko. Różne źródła światła mają różne odcienie, ciepłe lub zimne, a balans bieli dostosowuje kolory do tych warunków, zapobiegając niepożądanym przekształceniom barw na zdjęciach i filmach. Tak więc to tak w skrócie, jeżeli chodzi o podstawowe ustawienia Wideo w Mini 5 Pro. Można byłoby ten temat bardziej rozwijać, ale teraz najważniejsza jest praktyka. Stosując te podstawowe informacje, można naprawdę już osiągnąć dużo. W Mini 5 Pro są jeszcze inne tryby wideo, takie jak na przykład funkcja Slow Motion, którą będę omawiać w osobnym odcinku. Są też tryby takie bardziej automatyczne, takie jak Quick Shoty. O tym też będę robić na pewno osobne materiały. Tak więc wszystkich chętnych, którzy są zainteresowani tego typu materiałami, oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz pozostawienia łapki w górę pod tym materiałem. Trzymajcie się ciepło, bo idzie zima i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!